Partnerem odcinka jest OANDA, TMS Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad 20 lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Cześć, ja nazywam się mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj jesteśmy w tematach militarnych, obronnych. Ze mną znany, myślę, że już słuchaczom podróży Jakub Link-Lenczowski, wydawca portalu MILMAG. Zapraszam na milmag.pl, ekspert w zakresie lotnictwa i obronności. Dzień dobry, kłaniam się.
Dobry, witam. Dobrze wrócić i porozmawiać o kolejnym interesującym temacie.
A jest o czym rozmawiać, bo będziemy rozmawiać o polskim niebie. Myślę, że wiele tematów z zakresu obronności i bezpieczeństwa naszego kraju nie było przedmiotem dyskusji przed lutym ubiegłego roku. Wydarzenia na Ukrainie w pewien sposób zmotywowały nas, na ile to też do tego, żeby wzmacniać obronność w kontekście zakupów, żeby o niej rozmawiać, bo tajemnicze obiekty na polskim niebie również latają. Może dla słuchacza typowego Kowalskiego, który nas słucha, ja też bardzo chętnie, jeżeli mówimy o jakiejkolwiek ochronie polskiego nieba, to o co cię właściwie zapytam? Zapytam cię o jakieś systemy, zapytam cię o być może jakieś rozwiązania, technologie, w skrócie, co dzisiaj chroni polskie niebo, nie skupiając się na tym, co właściwie rząd deklaruje rządzący na przyszłość.
Zacznijmy od tego, że obrona powietrzna może nie była tematem aż tak seksownym, jak jest obecnie, kiedy dzieją się przeróżne incydenty, niektóre zakończone niestety tragicznie. Natomiast to, że szersza opinia publiczna nie przyglądała się kwestii obrony przeciwlotniczej czy też obrony powietrznej jako tematowi dosyć egzotycznemu dla typowego Kowalskiego, to znaczy, że nic się nie działo. Tak naprawdę w gronie ekspertów dyskusja na temat tego, jak powinno wyglądać zabezpieczenie polskiego nieba, toczy się już od ponad dekady. Tak naprawdę tutaj możemy przejść do tego, co się dzieje dzisiaj. Dzisiaj tak naprawdę jesteśmy w rozkroku. Przechodzimy transformację od systemów, których korzenie sięgają jeszcze czasów sowieckich, czasów Układu Warszawskiego. Wreszcie przechodzimy na nowoczesne zachodnie systemy. Jest to w założeniu czy też decydentów, czy też ekspertów, którzy przygotowywali koncepcję tego, przeskok moim zdaniem o przynajmniej dwie generacje. Wiąże się to z tym oczywiście, co działo się w latach 90. ubiegłego wieku, czyli transformacji, rozpadowi Związku Radzieckiego, rozpadowi Układu Warszawskiego, jak również bardzo głębokim zmianom w Polsce, które były rewolucją, rewolucją kosztowną. Polska w latach 90. podnosiła się z zapaści, walczyła z wielkim długiem zagranicznym, szukała swojego miejsca na Zachodzie, szukała swojego miejsca w NATO. To wszystko były bardzo drogie rzeczy. I wtedy, kiedy rząd musiał zadecydować, czy ma negocjować ze strajkującymi Polakami, którym nie starczało na życie do końca miesiąca, a czy kupić bardzo drogi, zaawansowany system dla Wojska Polskiego, no to niestety decyzja była pragmatyczna z punktu widzenia rządzących, czyli trzeba było dać coś na to, żeby państwo funkcjonowało, a nie kupować w ich mniemaniu drogie zabawki, które byłyby potrzebne, jak się okazuje teraz, natomiast tylko by potęgowały niezadowolenie społeczne, jakieś ruchy właśnie związane z tym, że Polacy dopominali się godnego życia i mogłoby się to skończyć nawet upadkiem rządu, więc to był powód, dla którego w latach 90. nie inwestowano tak intensywnie w obronę powietrzną, a nie jest to tania rzecz.
Mhm.
Natomiast oczywiście stopniowo to, czym dysponowaliśmy i czym pośrednio dysponujemy do dzisiaj, starzało się coraz bardziej. Możliwości tych systemów tak naprawdę wyczerpywały się już na początku lat 90. My wyszliśmy z Układu Warszawskiego w trakcie procesu decyzyjnego o tym, żeby zmodernizować to, czym dysponujemy. I tutaj tak naprawdę przechodzimy do podstaw, że tak naprawdę obrona powietrzna w Polsce, za nią odpowiadało kilka komponentów. Mieliśmy tak naprawdę obronę powietrzną kraju, która była rozbudowywana tak naprawdę od lat 50. ubiegłego wieku mniej więcej. I tam funkcjonowały tak naprawdę dywizjony, czy właśnie brygady artylerii obrony powietrznej, które miały chronić najważniejsze miasta, ośrodki przemysłowe, zgodnie jeszcze z założeniami, jak wspomniałem, ubiegłej epoki. Oprócz tego swoje zdolności do zwalczania celów powietrznych miały zarówno wojska lądowe, jak i marynarka wojenna. To były takie nieco bardziej punktowe systemy, które służyły na przykład do ochrony wojsk podczas przemarszu, ewentualnie zgrupowań, jak również w przypadku marynarki wojennej chodziło częściowo o ochronę portów, tam gdzie to było potrzebne, jak i zgrupowań okrętów, głównie na Bałtyku. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ tak naprawdę to, co w tej chwili jest planowane i jest planowane już od ponad dekady też, To jest tak naprawdę unowocześnienie tej koncepcji, natomiast pewne podstawowe pryncypia pozostaną niezmienione. Nadal musimy chronić miast, przede wszystkim stolicy jako ośrodka decyzyjnego, ośrodków przemysłowych, portów, terminali, gdzie jest przeładowywana czy rozładowywane ładunki z ropą naftową, z gazem, innymi kluczowymi towarami. Musimy nadal chronić zgrupowania wojsk. Natomiast tak naprawdę zmieniły się zagrożenia, zmienił się charakter tego, co może nam zagrażać. To już nie będzie wojna w rozumieniu Układ Warszawski NATO, tylko to będzie taka wojna prawdopodobnie nieco bardziej nasycona środkami technicznymi, na pewno nowoczesnymi pociskami rakietowymi, które trzeba wykryć, namierzyć i w końcu ewentualnie zestrzelić. Tutaj można się spodziewać bardziej rozproszonych ataków z większej ilości kierunków, ponieważ współczesne środki tak zwanego napadu powietrznego mają o wiele większe możliwości niż miały 40 lat temu. Prócz tego mamy kwestie związane z tym, że pojawiły się zupełnie nowe środki napadu powietrznego, na przykład załogowce manewrujące, pociski manewrujące, które można modyfikować w trakcie już lotu trasę bądź cele. To są coraz bardziej inteligentne systemy, które same mogą w jakiś sposób rozpoznawać cele, więc walka z nimi jest o wiele trudniejsza, zresztą widać w tej chwili w Ukrainie i nawet ilość środków, kombinowane ataki, to co chociażby Rosjanie w minionym tygodniu wysłali nad Kijów, pokazuje, że ta walka z wrogiem jest o wiele bardziej skomplikowana, wymagająca sprzętu, który ma o wiele większe możliwości. Niestety w tej chwili my jesteśmy jeszcze cały czas w trakcie transformacji. Oczywiście mówi się o tym, że pojawiają się pierwsze baterie, które systemu Wisła, czyli Patriot, które trafiły do Polski, są już produkowane pierwsze komponenty, wyprodukowano je już siłami polskiego przemysłu. Przyjechały pierwsze wyrzutnie krótkiego zasięgu CAM, które będą służyły w ramach właśnie programu NAREW do ochrony zgrupowań wojskowych. Natomiast to są dopiero pierwsze elementy. One są w tej chwili wdrażane. Wojsko Polskie się z nimi dopiero zapoznaje, szkoli się, uczy się, jak je obsługiwać, wypracowuje sobie procedury utrzymania tych systemów sprawności, naprawy, serwisowania, obsługi, celowania. To jest niestety proces, który trwa. Więc to, że coś zostało przywiezione do Polski, rozładowane, zaprezentowane na konferencji prasowej, to jeszcze nie znaczy, że nawet <clears throat> osiągnęło wstępną gotowość bojową. Używamy słowa system nie bez powodu.
Ponieważ system to nie są tylko i wyłącznie wyrzutnie z rakietami, to są radary, to są centra dowodzenia, to jest oprogramowanie, którego trzeba się nauczyć, które będzie spinało różne komponenty, to są radary wczesnego ostrzegania, które są rozstawione i które mają patrzeć na to, co zbliża się do naszej granicy. To jest współpraca z systemami rozpoznania z NATO, jak na przykład z samolotami AWACS, które są bezcenne właśnie między innymi podczas namierzania niskolecących pocisków manewrowych. Także to wszystko się dopiero toczy, a my w dużej mierze, w dużym zakresie jeszcze cały czas bazujemy na tym, co odziedziczyliśmy po Układzie Warszawskim. Oczywiście to były systemy, które były modernizowane, <clears throat> które były wpinane w systemy dowodzenia, które powstawały w Polsce. <clears throat> Natomiast upraszczając, ich zdolności wykrywania i niszczenia wielu celów są niestety bardzo niskie. Są często systemy jednokanałowe, gdzie na przykład cała bateria może śledzić i na przykład strzelać tylko do jednego celu, gdzie w nowoczesnych zachodnich systemach można tak naprawdę mierzyć się z kilkoma bądź kilkunastoma celami jednocześnie. To tak w skrócie.
Mhm. Tak, zastanawiam się, jak w tym ochronie polskiego nieba mogą pomóc właśnie partnerzy z zagranicy. Czy są jakieś idealne rozwiązania właśnie dla nas?
Idealne rozwiązania to jest zawsze ryzykowne stwierdzenie. Tak naprawdę uczymy się na nowo. My mamy swoje doświadczenia w budowaniu systemów obrony powietrznej bardzo krótkiego zasięgu, ponieważ zgodnie z nową, może nową, no, modną od ponad dekady doktryną tworzymy wielowarstwową obronę powietrzną na wzór amerykański. Czyli mamy tak naprawdę środki bardzo krótkiego zasięgu, krótkiego zasięgu i średniego zasięgu. Jeszcze Amerykanie bądź bardziej zaawansowane państwa natowskie mają systemy obrony jeszcze sięgające dalej, głębiej, nawet w kosmos, tak jak to było na przykład pociski Standard Missile amerykańskiej marynarki wojennej. Natomiast w koncepcji polskiej zatrzymaliśmy się na tym krótkim zasięgu, czyli na wyrzutniach Patriot. <clears throat> W skrócie, co mamy zmodernizowane, co mamy dzisiaj? Mamy całkiem nieźle rozpracowany system bardzo krótkiego zasięgu, bazujący na pociskach początkowo Grom, obecnie Piorun. One będą jeszcze rozwijane. To są pociski, które pokazały się z bardzo dobrej strony, zwłaszcza podczas pierwszego etapu wojny w Ukrainie, gdzie wystrzeliwane akurat z wyrzutni naręcznych, czyli przez pojedynczych żołnierzy, potrafiły zestrzelić bardzo dużo rosyjskich samolotów i śmigłowców. Okazały się być jednymi z najskuteczniejszych tego typu pocisków podczas tej pierwszej fazy konfliktu. U nas dodatkowo one bazują na specjalnych podstawach w ramach systemu Pilica. Są wyposażone w dodatkowe zewnętrzne głowice optoelektroniczne, które pomagają wykryć cel z większej odległości. Mogą współpracować z produkowanymi w Polsce mobilnymi radarami, czyli one się nazywają Bystra i Soła. Natomiast tego typu radary są w stanie wykryć cel, określić jego pozycję, bo są to radary trójwspółrzędne i mniej więcej nakierować system w kierunku celu i jeżeli głowica pocisku wykryje cel, można strzelać. Natomiast no, powiedzmy sobie, że to jest taka warstwa nowoczesna. Ona jest wpięta też w system dowodzenia rozwijany w Polsce, więc można też się wymieniać danymi pomiędzy różnymi systemami radarowymi i bateriami pocisków. Natomiast ona może przeciwdziałać tak naprawdę w odległości do, no powiedzmy, kilku kilometrów, czyli można na przykład osłonić w najbliższej odległości lotnisko bądź inne, bardziej rozbudowane systemy obrony powietrznej. Kolejnym stopniem tak naprawdę obrony, zintegrowanej obrony powietrznej wielowarstwowej ma być wspomniana wcześniej NAREW. Obecnie mówi się o tym, że to będzie system, który będzie tak troszeczkę okrakiem, będzie służył właśnie w tym krajowym, wielowarstwowym systemie obrony powietrznej, ale również będzie służył do obrony właśnie zgrupowań wojsk. Czyli na przykład jeżeli będzie następowała koncentracja wojsk na przykład pancernych bądź zmechanizowanych, no to również tam się mogą pojawić wyrzutnie systemu NAREW, które będą na przykład chroniły przed atakiem, żeby na przykład tego zgrupowania wróg nie zniszczył, nie zbombardował, nie ostrzelał pociskami kierującymi, nie zaatakował bezpilotowcami dalekiego zasięgu bądź nie wiem, bombami szybującymi na przykład naprowadzanymi. Także NAREW jest ciekawym, a w myśl tego, co mówią niektórzy eksperci, nawet kluczowym systemem dla Polski, który nie daj Boże w razie zagrożenia będzie miał najwięcej do roboty. Obecnie mają być to pociski brytyjskie, pociski CAMM na brytyjskich wyrzutniach iLauncher oraz, co ciekawe, tego typu pociski mają również wejść na uzbrojenie planowanych przez Ministerstwo Obrony Narodowej trzech fregat Miecznik. To mają być okręty wielozadaniowe, duże, natomiast o bardzo też imponujących zdolnościach obrony powietrznej. Czyli właśnie te pociski CAMM mają być głównym orężem, które mają sobie radzić z bardzo wieloma typami celów, które mogą zagrażać nie tylko samym okrętom czy zgrupowaniom okrętów, no ale również zakładam, że tego typu jednostki będą mogły bronić cele na wybrzeżu. To jest właśnie ten powiedzmy sobie, krótki zasięg, czyli nasz szczebel średni. Natomiast kluczowym, takim topowym systemem w naszej układance, w naszych puzzlach ma być system Wisła, czyli osławione wyrzutnie, radary oraz systemy dowodzenia Patriot. One mają być systemami zgodnie z amerykańską czy też natowską nomenklaturą średniego zasięgu, natomiast to będzie najdalszy zasięg w Polsce. Oczywiście pierwsze tego typu systemy, czy też pierwsze tego typu baterie już się pojawiły. Wyrzutnie zostały wyprodukowane w Polsce, w Hucie Stalowa Wola zresztą, posadowione na polskich ciężarówkach, więc no, jest to jakiś tam element polonizacji. Natomiast czekamy na to, żeby polskie załogi nauczyły się korzystać z tego systemu, czyli przede wszystkim z radarów, systemów, które będą wykrywały i namierzały i celowały pociskami. Muszą się nauczyć również korzystać z systemu dowodzenia ICBS, który koordynuje działanie wszystkich baterii środków wykrywania. I to ma być system, który będzie tak naprawdę takim najbardziej zaawansowanym, najdalej sięgającym środkiem obrony. O jego skuteczności no, można tak naprawdę mówić, patrząc na to, co się dzieje w tej chwili w Ukrainie. Oczywiście też trzeba brać poprawkę na to, że toczy się wojna informacyjna i informacje, które przekazują Ukraińcy, nie są też do końca w 100% dokładne, ponieważ oni też starają się przedstawiać swoje działania w korzystnym dla siebie świetle. Natomiast z tego, co wiemy, wynika, że system Patriot, i to w dodatku jeszcze uzbrojony w starsze pociski CRI, a nie nowocześniejsze MSE, które zamówiła Polska, był w stanie poradzić sobie z pociskami aerobalistycznymi Kinżał, osławionymi pociskami, których miała być nie do zestrzelenia. Oczywiście nawet zakładając, że Ukraińcy koloryzują nieco, można dzisiaj stwierdzić, że nawet stare patrioty sobie z tymi kinżałami w jakiś sposób poradziły. W związku z czym zakładam, że jeżeli nic się nie wydarzy, jeżeli nie będziemy mieli jakichś przeszkód, wydarzeń tragicznych, jeżeli zostanie konsekwentnie zrealizowana strategia budowy wielowarstwowej obrony powietrznej, no to wtedy w ciągu najbliższych kilku lat, być może dekady, Polska będzie dysponowała nowoczesną, kompleksową, wielowarstwową obroną powietrzną, która będzie w stanie przeciwdziałać tym najnowocześniejszym środkom napadu powietrznego. Oczywiście pytanie jest takie, ile ostatecznie wyrzutni baterii poszczególnych systemów będziemy mieli, bo to nie są tanie rzeczy, to są wręcz bardzo drogie rzeczy i tak naprawdę ile obszarów strategicznie ważnych będziemy w stanie chronić, bo też proszę pamiętać jedną rzecz, która się pojawiła przy okazji Przewodowa. Żadne państwo, łącznie z Stanami Zjednoczonymi, nie jest w stanie chronić 100% swojego terytorium. To jest po prostu niewykonalne.
A czynnik ludzki, jaką odgrywa w tym rolę? Mamy właściwie ludzi, którzy potrafią obsługiwać ten sprzęt, czy właściwie myślimy pod tym kątem no, jednak człowieka, który stoi za konkretną technologią?
Nasi żołnierze już wielokrotnie udowodnili, że potrafią się uczyć nowych zachodnich systemów. <clears throat> Takim jednym z najpoważniejszych wyzwań było przyjęcie do sił powietrznych samolotów F-16, gdzie wprowadzaliśmy zupełnie inny zachodni system, zupełnie system logistyczny, zupełnie inne samoloty. Do tej pory przez pokolenia polscy lotnicy szkolili się na technologii sowieckiej, a potem rosyjskiej. No ale podołaliśmy temu F-16. Nasi piloci wyszkolili się w Stanach Zjednoczonych, wylatali naprawdę dużo godzin i zgodnie z tym, co słyszymy, na międzynarodowych ćwiczeniach czy podczas wszelakich wspólnych misji sojuszniczych udowadniają, że radzimy sobie z zaawansowanym zachodnim sprzętem. To jest wszystko dla ludzi. Sprzęt wojskowy jest projektowany zarówno po stronie rosyjskiej, jak i po stronie, powiedzmy, zachodniej, natowskiej, tak, żeby po opanowaniu odpowiednich procedur żołnierz był w stanie z niego korzystać efektywnie. Więc zakładam, że jeżeli znajdziemy odpowiednią ilość ludzi, odpowiednią ilość kadr dla zakupionego sprzętu, to opanowanie go w stopniu takim, żeby zapewnić nam bezpieczeństwo, efektywne wykorzystywanie tych baterii jest jak najbardziej wykonalne, jest jak najbardziej w zasięgu naszych możliwości.
W takim razie czekamy. Czekamy cały czas też na to, co się dzieje na Ukrainie, jakie wnioski przede wszystkim też z Ukrainy, bo no, patrzymy w praktyce, jak ważna jest ochrona Kijowa, nie tylko Kijowa, ale dużych ukraińskich miast, co okazuje się skuteczne, a co nie.
Znaczy na pewno kilka wniosków już w tej chwili się pojawiło. Na pewno kluczowa jest szybkość wymiany informacji, zarządzanie informacjami, rozproszenie w chmurze być może środków wymiany informacji, stworzenie systemu łączności, który nie jest podatny na ataki. No, pierwsze miesiące wojny pokazały, że na przykład radiolinie ukraińskie, ale rosyjskie również też były bardzo szybko niszczone, więc tutaj jest bardzo ważna kwestia tej łączności rozproszonej. Kwestia tego, żeby ośrodki decyzyjne, ośrodki dowodzenia, bo to jest serce również baterii przeciwlotniczych, ale każdego systemu dowodzenia muszą być odpowiednio chronione, one się muszą maskować w tym spektrum radioelektronicznym, tak żeby nie można było go wykryć i zniszczyć. To też wyraźnie było widać chociażby podczas tego ataku, gdzie Rosjanie chwalili się tym, że uszkodzili czy też zniszczyli baterię, czy też system Patriot. No, to nie jest takie proste. To jest duża infrastruktura, jedną rakietą, nawet kilkoma rakietami nie da się zniszczyć wszystkich wyrzutni, które są rozstawione dosyć daleko od siebie. Natomiast największą tragedią zawsze w przypadku obrony przeciwlotniczej, niezależnie od tego, czy ona jest stara, czy ona jest nowoczesna, jest porażenie radarów, które naprowadzają rakiety i porażenie centrów dowodzenia, które tak naprawdę zawiadują całą pracą obrony powietrznej. Także tutaj te systemy muszą być chronione. Dlatego właśnie na przykład mówi się o tym, że systemy Pilica bądź systemy Narew będą chroniły nieco bardziej zaawansowane wyrzutnie czy też baterie Patriotów, więc to tak działa, że to jest właśnie synergia, na tym polega ta wielowarstwowość, połączenie wszystkiego. Tu jest potrzebne jeszcze zbudowanie systemu, w którym dane ze wszystkich sensorów, radarów, różnych szczebli będą zbierane tak jakby do jednego worka, będą przetwarzane w ramach systemu dowodzenia. Tutaj trzeba będzie zgrać system amerykański, czyli ICBS, trzeba będzie zgrać pewien system brytyjski, który obsługuje wyrzutnie iLauncher, pocisków CAM, plus systemy polskie, które są wykorzystywane chociażby w bateriach Pilicy, bądź też wykorzystywanych przez wojska lądowe, chociażby w wyrzutniach czy też bateriach systemu Newa, które są w tej chwili chyba jeszcze używane do ochrony naszych zgrupowań, jeżeli nie trafiły na Ukrainę wszystkie, ale tutaj już spekuluję. Także to jest dosyć złożony, kompleksowy problem. Także tego nie da się zrobić szybko, to trzeba zrobić, to się dzieje. Miejmy nadzieję, że będzie się działo sprawnie. Natomiast od rozładowania pierwszych wyrzutni czy pierwszych radarów do spięcia tego wszystkiego w działający zabójczy system niestety musi upłynąć czas i tego nie przeskoczymy. Nieważne, czy z tymi Polakami, Amerykanami, Ukraińcami czy Rosjanami, wdrożenie, zbudowanie tego systemu, nauczenie się go, zrozumienie, wpięcie go w krajowe inne systemy obrony, no po prostu musi wymagać czasu.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz, za wiedzę. Jakub Link-Lenczowski. Mam nadzieję do usłyszenia.
Dziękuję bardzo również, mam nadzieję do usłyszenia.